Obudził się rano, czuł, jakby ktoś go kopnął w łeb. Głowa ciężka, jakby od nadmiaru wódki. Podnosi się, kurwa, nic nie pamiętam, ej, ale wczorajszy wieczór był chyba raczej smutny. Film urwał mu się gdzieś koło godziny 3 w nocy, kiedy napity szedł w stronę akademików. Miał już dosyć, dosyć już spin ze swoją dupą innych panien, które podchodziły tylko, żeby się spojrzał na nie. Siedział z kolegami przy stole w gorzowskim metronomie, jarali blanty, pili whisky z kolą i lodem. Czuł, że dzisiejszy dzień będzie jednym z tych lepszych.
Pierwsza impreza od dawna bez naszych dziewczyn, nie?
Było jasne, że tego wieczoru skończą grubo.
Ktoś mi kiedyś mówił, żeby nie łączyć jointów z wodą, ale chuj tam, jesteśmy w klubie świeżo po wypłacie. Za taki dowar jak my, nie jedna laska ściąga gacie. Zabawmy się, w końcu ile mamy lat, żeby myśleć o tym, co będzie za jakiś czas. Mamy cały świat przed sobą, mamy wszystko, co trzeba. Dzisiejszej nocy zapominamy o swoich kobietach.
Dwie koleżanki z parkietu podchodzą do stołu.
Cześć chłopaki, widać, że nie jesteście bandą matołów. Była z nami koleżanka, ale chyba gdzieś znikła. Poszła z naszymi kolegami do akademika. Możemy się przysiąść, może postawicie nam drinka. Ja jestem Żaneta, a to Angelika.
Jasne, siadajcie. Mamy dużo miejsca tutaj. Ja jestem Mateusz, a to Damian, Paweł, Kuba. Jedna ruda, druga blond, wyposażone w duży uśmiech, a chłopaki ciągle chcą im stawiać drina, piwo, wódę. Daj mi proszę swój numer, powiedział do blondyny Damian. Odpowiedziała:
chodźmy do akademika, dawaj. Chłopaki, to jest akcja, przenosimy się do was. Tam jest dobre party, szkoda noc marnować.
Wszyscy bez zastanowienia w podróż życia slalomem, jak jeden mąż wpierdalając groszki po drodze.
W akademiku akcja nabrała temperatury. Angelika wchodząc do pokoju zajebała z grubej rury. Jestem taka napalona, że mam w gaciach kisiel. Was czterech i my dwie, co o tym myślicie? Bez zastanowienia majtki wylądowały na podłodze. Każdy spuścił z więzi swojej fantazji wodze. 2 godziny pełne seksu po ekstazy, trawie w łudzie. One boginie piekieł, oni przejęci kłuciem. Obudzili się nad ranem, dziewczyn nie ma już. Do pokoju wchodzi woźny, mówi: skąd wy macie klucz? Nikt nie wie którędy, każdy mało co pamięta, każdy patrzy na siebie, najzwyczajniej nie dowierza. Damian, patrz, tam leży jakaś kartka. Może zostawiła ci numer ta Marlena, Agata. Nagle Damiana ogarnia strach. Miłego życia z AIDS. Nosicielkami jesteśmy od 2 lat, cześć. Wyobraź sobie moment, w którym wchodzimy do domu. Patrzę na nią, ona przeciwnie w ekran telefonu. Mówię: kotku, dziś nie masz weny na to i tamto. Odpowiada: tak, miałem w pracy mały hardcore. No cóż, okej, to odpocznij sobie. Poukładam winyle, przygotuję kąpiel, skarbie. Tylko muszę wyjść gdzieś z koleżanką, będę za godzinę, dwie, no wiesz, z Anką. Okej, nie mam pytań, patrzę na nią jak kosmita, jak wyindywidualizowany troglodyta. Myślę: idź, ja przywitam tu inną.
Która zamiast ubrań będzie przyozdobiona szminką tylko. Ale doszedł mi mały bodziec strzelić w łeb. Przecież jesteś tyle razem, weź ją kurwa zjeb. Jak to? Że gdzie ty niby idziesz? Gdzie ty idziesz?
Że co?
Aha. Trzasnęła tylko drzwiami, schodziła szybko schodami, z butami na obcasie wymalowanymi powiekami. Myślę sobie, zaśmierdziało mi tu czymś, no. Nie schodziłaby schodami, a pojechała windą. Patrzę przez okno, nikt nie wychodzi z klatki. Stare babki jak co dzień przyklejone do ławki. Nie ma jej, nie ma Anki. Smród wzrasta, jedzie już jak znoszone trampki. Wylatuje na klatkę, myślę, może coś się stało. Może połamało nogi, pogotowie ją zabrało, Boże. Może porwał ją wielbiciel kamszotów. Może to ona rozjebała te wieżowce w Nowym Jorku.